Chodź.
Nad Betlejem gwiazdka piękna i oświetla.
Ja nie wiem, czy działa.
Umyła czwórka rączki i oczęta, żeby tam czuweczku, malec jak otuszy, spojrzał na nią pierwszy, jak na bratnią duszę.
Ja nie widzę.
No a ten aniołek najładniejszy, pięknie sam, ubranku swym najmilszy, pięknie cud rozchmurza ciemne chmury, nie chce już na święta patrzeć z góry.
Pan Bóg już zstąpił do nas na ziemię. Chcemy więc uczcić Go przedstawieniem. I jako dawny obyczaj każe, jasełka chcemy nieść Jemu w darze. Dziś w świecie modne są udziwnienia, lecz my normalni, nic się nie zmienia. Będą kolędy i aniołowie, pasterze i trzej królowie. Lecz byście się tutaj nie zanudzili, realia żeśmy uwspółcześnili. Co z tego wyszło? Wnet zobaczycie. Ufam, że końca tu dosiedzicie.
Michał, Rafał, szybciejże bracia, moc pracy czeka. Bóg przecież dzisiaj w postać człowieka już ma się wcielić, roboty masa.
Czego tak wrzeszczysz? Jest już i Rafał.
Czego tak wrzeszczę? Bo się guzdrzecie. Trzeba jeszcze tyle zrobić na świecie. Uszczelnić szopkę, wyczyścić bydło, wzięliście mopy, szczotkę i mydło?
Halo? A co ty tutaj robisz, mój drogi? My się spieszymy, nie właź pod nogi.
Ale ja właśnie chciałbym wam pomóc. Nie chcę tak siedzieć bezczynnie w domu. No i do pracy chciałem się zgłosić, bo tak tu siedzieć mam tego dosyć.
Nie marudź, mały, smykaj do nieba. Dzięki za pomoc, ale nie trzeba.
Ej, młody, nie rób tu miny takiej. Chyba nie płaczesz, no bądź chłopakiem.
A może weźmy z sobą małego? Sprytny jest, w szopce zda się do czego.
Tak, proszę, weźcie, ja wam pomogę, co trzeba zrobię.
Lecz przecież w drodze nie zdążysz, mały, lecieć za nami.
Ja będę szybko machał skrzydłami, przecież przed sobą was będę widział. Ja na WF-ie wyprzedzam miga.
No dobra, krzyknij, jakbyś zostawał, ale uważaj, bo drogi kawał.
Trzymaj się, młody, w locie nie zaśnij.
Matko, jak poszli, jak to zrobili, palenie skrzydeł se urządzili. Lecz ja ich złapię, zaraz dogonię. Ale którędy? No pięknie, koniec. Hej, zaczekajcie, ja nie Kubica, ale usłyszą, pusta ulica. A gdzież ja jestem, o Matko Boska? Toż ja myślałem, że droga prosta. W prawo, czy w lewo, czy w dół, czy w górę. Na ziemię skręcić, tu czy za chmurą. Trza chyba wracać, coś chyba widzę, że się zgubiłem. Ech, ciut się wstydzę. Ale którędy, która to droga? Ta, może tamta, wiedzie do Boga? Co ja mam zrobić, mój Boże drogi? Nie wiem, gdzie jestem, zmyliłem drogi.
Leć do tej chmury, potem na lewo i stamtąd prosto już będzie niebo. Poleciał w końcu, ale katuła. Choć z drugiej strony miła gębula. Teraz akt drugi, już między swemi. Twardo będziemy stąpać po ziemi. Pasterze, oto już po dniu pracy, tam przy ognisku siedzą biedacy. Każdy zmęczony o spaniu marzy, lecz znając życie, coś się wydarzy.
Dosiądźmy, Maćku, w końcu po pracy. Jak dobrze mają wszyscy rodacy, co w biurach siedzą. Od 8 godzin, a potem laba. Witaj w domu.
Ech, nie tak prosto bydła pilnować. Od wschodu po zmierzch trzeba harować.
Tyle, że z próżni kończyć nie trzeba. Taki pożytek jest z tego chleba.
Więc śpij, nie ma co zwlekać. Jutro wszak ciężki dzionek nas czeka. Dobranoc.
Dobranoc.
Spaliby sobie smacznie do rana, lecz noc nie mogła ta być przespana, bo Bóg się rodzi w Betlejem, w żłobie. Budzą pasterzy więc aniołowie.
Wstańcie, pasterze, czas się wypełnił. Bóg na świat przyszedł, słowo swe spełnił.
Co jest? Nie słyszą? Zbudźcie się, śpiochy! Wstawać, pasterze, nie róbcie wiochy!
Co to? Policja?
Policja? Czyście zgłupieli? Wszak my jesteśmy z nieba, anieli.
A.
Wieść wam niesiemy, Bóg na świat przyszedł, Mesjasz się zrodził, by dać wam życie.
A dyć to prawda? O Bogu chwała, dyć cała ziemia tego czekała.
Hosanna, tyle żeśmy wzdychali, wieki tęsknili, wypatrywali.
Co mamy robić, o aniołowie? Jak uczcić Boga w ludzkiej osobie?
No właśnie, po to my was budzimy i w środku nocy do was lecimy. Idźcie, uczcijcie go swym pokłonem. Tu, pod Betlejem, stajnia mu domem.
W żłobie w dziecięciu zamknięte niebo, idźcież czym prędzej do króla swego.
Pewnie, że pójdziem w tej to godzinie. Pokłon oddamy Bożej dziecinie. Dary też jemu z serca oddamy. Tylko że Maćku, my nic nie mamy.
Nieważne dary, serca mu dajcie, kolendę jaką też zaśpiewajcie. My już lecimy, wy nie zwlekajcie, ale czym prędzej razem ruszajcie.
Dobrze, anieli, tak się i stanie.
To Do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Kózki, owieczki, dzwonki, dzwoneczki chwalą z aniołami Pana, nad Panami chwalą, z aniołami Pana, nad Panami. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus.
W akcie ostatnim już czas na finał. Będą królowie i święta rodzina, pasterze, anioły, niezła zadyma. Cicho, bo już się to rozpoczyna.
Bracie Melchiorze, już czasu tyle idziemy razem, ani przez chwilę nie pomyślałeś, ażeby wrócić?
Wrócić? No Kasprze, przecież nie jestem głupi. Teraz, gdy blisko już władca świata, ja mam z powrotem do domu wracać?
Ja także wracać nie myślę wcale, przewodnik drogę zna doskonale.
Jeszcze daleko?
Do szopki? Nie, to za rzeką.
Dobrze prowadzisz, powiem ja tobie.
Wszak za darmo tego nie robię.
Patrzcie, znów gwiazda zaczęła świecić. Zaraz ujrzymy już Boże Dziecię.
Cóż to, Jacyś pasterze, biedni rodzice. Bo mówiąc szczerze, myślałem, że tu ujrzę, w pałacach służę, aniołów żeż zobaczę.
Szybko, Melchiorze, choć nie w pałacu, to dziecię Boże, więc już nie metkuj, Baltazarze. Chodź, złożymy pokłon i jemu w darze mirrę, złoto i trochę kadzidła.
Chciałeś aniołów? No, ten ma skrzydła.
Lecz coś ich, bracie, on jakiś mały.
Nie rób przykrości, szczerwieniał cały.
Może nie jestem ja jeszcze duży, lecz Panu Bogu chcę wiernie służyć. O, i dla Maryi, i dla Józefa. Chcecie dać dary? Trzeba poczekać, bo teraz pokłon dają pasterze.
On każe nam czekać, to ja nie wierzę.
Cicho.
Wszak już miłości jest prawo w świecie, wszyscy przed Bogiem my równi przecie.
Mesjaszu Boże, my ludzie prości, nie mamy jak Cię tutaj ugościć, więc przyjmij, Boże, choć serca nasze i dary skromne, od cery i kasze. Nic więcej, Boże, my już nie mamy, ale Ci siebie samych składamy.
Wstańcie, kochani, wystarczy serce. Jemu nie trzeba wcale nic więcej. Patrzcie, jak do was się tu uśmiecha. Nie chciałby zasnąć, wciąż na was czekał.
Zostańcie jeszcze tu chwilę z nami. Jak zwą was bracia nasi kochani?
Kuba i Maciek.
Świetnie, lecz teraz spocznijcie sobie. Niechże i pokłon dadzą królowi.
Kacper, Baltazar, Melchior, nasz Boże, świat niczym wielkim przyjąć nie może tego, co wszystko stworzył z niczego.
Ogarnąć Ciebie nie może niebo, więc także nasze serca weź w darze.
A że dać dary obyczaj każe, choć to dla ciebie jest jak złoto, przyjmij mirę, kadzidło i złoto.
Miliście bardzo synowi memu, liczy się przecież chęć służyć jemu. Wie, żeście wierni, zna wasze męstwo, da wam swe boskie błogosławieństwo.
No i wy także zostańcie z nami. Miło nam przecież być tu z królami.
Chodźcie tu wszyscy do syna mego, tu między nami jest teraz niebo.
Słuchajcie, dwa teksty mnie uwiodły dzisiaj. Jeden to ten, że chociaż nie jestem jeszcze duży, chcę Panu Jezusowi i Matce Bożej wiernie służyć. A drugi, sparafrazuję, nie lękcie się, wstawajcie pasterze, nie róbcie wiochy.
Dziękujemy pięknie dzieciom za trud przygotowania, za ten piękny występ, za ten przekaz treści też, siostrze Władysławie za przygotowanie, a wszystkim dzieciom dziękuję i cieszę się, żeście zostali, oklaskaliście ten trud przygotowania i pracy, które włożyły dzieciaczki, żeby przygotować te jasełka. Dziękuję wszystkim pięknie, życzę dobrej niedzieli, dobrego popołudnia. Niech Pan Bóg nas strzeże i błogosławi.